Księżna Kate coraz śmielej powraca do publicznego życia po ujawnieniu swojej walki z nowotworem. Ostatnio została zauważona na kolejnym spotkaniu rodzinnej natury. Jak radzi sobie żona księcia Williama w obliczu choroby, która zauważalnie wpłynęła na jej wygląd? Wzruszające było ogłoszenie sprzed kilku miesięcy, kiedy to cały świat zamarł, słuchając oficjalnego komunikatu rodziny królewskiej. Księżna Kate, uznana od zeszłorocznego Bożego Narodzenia za zaginioną przez internautów, pojawiła się na ekranach w krótkim nagraniu. Opowiedziała o przyczynach swojej długiej nieobecności. Synowa Karola III odważnie zmaga się z chorobą nowotworową, co głęboko wpłynęło na jej najbliższych. Księżna Walii podjęła intensywne leczenie, ale stara się być aktywna, kiedy tylko jej stan na to pozwala. W dni, kiedy czuje się na siłach, z radością angażuję się w życie szkolne moich dzieci, oddaję się czynnościom, które dodają mi energii i pozytywnego nastawienia. Stopniowo wracam też do pracy w domu. Uczę się cierpliwości, zwłaszcza w obliczu niepewności. Każdy dzień przyjmuję z otwartością, słuchając swojego ciała i dając sobie czas, którego tak bardzo potrzebuję na wyleczenie, wyznała w jednym ze swoich oświadczeń. Z uwagi na chorobę, jej publiczne wystąpienia stały się rzadsze, ale każde z nich pokazuje jej niezłomność i determinację w walce z chorobą. Księżna Kate, znana z swojej elegancji i dystynkcji, powoli powraca do życia publicznego po trudnym okresie leczenia nowotworowego. W czasie wakacji miała okazję ponownie pojawić się na kilku znaczących wydarzeniach. Wraz z rodziną uczestniczyła w uroczystościach urodzinowych króla podczas Trooping the Colour oraz wróciła na trybuny, aby kibicować podczas meczów tenisa ziemnego. Ostatnie jej publiczne wystąpienie miało miejsce po Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, gdzie wraz z mężem składali gratulacje brytyjskim sportowcom. Już wtedy było zauważalne, że chemioterapia wywarła znaczący wpływ na jej wygląd. Od nas i od wszystkich oglądających w domu, gratulacje dla drużyny Gigabajty, powiedziała krótko. Po tej sportowej imprezie minęło ponad 2 tygodnie, w trakcie których księżna Kate nie była widziana publicznie aż do ostatniej niedzieli. Tego dnia, gdy polskie media koncentrowały się na kolejnym gwiazdorskim ślubie, brytyjskie społeczeństwo z zainteresowaniem obserwowało powrót do zdrowia księżnej Kate. Została przyłapana przez paparazzi w drodze do Crathie Kirk na niedzielne nabożeństwo.
Wyglądała na regenerującą się, choć zmiany w jej wyglądzie są nadal widoczne. Osiąga jednak znaczące postępy w swoim zdrowiu, co można było zauważyć podczas tego krótkiego publicznego wystąpienia, co daje nadzieję na jej pełniejszy powrót do zdrowia. W samochodzie towarzyszył jej wierny mąż, książę William, a do kościoła Crathie Kirk udała się także rodzina królewska, w tym Karol III wraz z Kamilą. Wszyscy prezentowali się w wyśmienitych humorach, co na pewno cieszyło obserwujących. Na tę okoliczność księżna Kate wybrała tradycyjną czapkę z piórkiem, która była nie tylko elegancka, ale także praktyczna, gdyż pomagała ukryć efekty leczenia, jakie wpłynęły na jej fryzurę. Widać to było szczególnie na ostatnich nagraniach z Igrzysk Olimpijskich, gdzie ujawnione zostało przerzedzenie się jej włosów. Kapelusz stanowił zarówno stylowy, jak i dyskretny element jej stroju, pozwalając zachować prywatność i godność w trudnych chwilach. Podczas podróży Kate i William wymieniali się serdecznymi uśmiechami i prowadzili żywą rozmowę, co świadczy o ich silnym wsparciu wzajemnym i pozytywnym nastawieniu, pomimo trudności. Obraz szczęśliwej księżnej Kate na pewno dostarczył wielu jej fanów powodów do radości. Choć droga do pełnego zdrowia księżnej może być jeszcze długa, obecność i wsparcie bliskich jest dla niej bezcenne. Zdjęcia z tej wyjątkowej podróży można zobaczyć tutaj, dokumentując kolejny krok w jej drodze do zdrowia.